Witaj, sprawdźmy, co dziś przygotował dla Ciebie Wszechświat. Drodzy duchowi przewodnicy, co powinna dzisiaj usłyszeć osoba oglądająca to wideo. Czwórka mieczy. I tutaj Wszechświat zachęca Cię do uzdrowienia, do zadbania o siebie. Gdzież tutaj to serduszko zranione, otocz siebie opieką w tym gnieździe, niezależnie w jaki sposób um, odpoczywasz, czy regenerujesz się, czy dbasz o siebie, musisz, um, musisz się sobą zaopiekować, bo pamiętaj, ty musisz być dla siebie najważniejsza, musisz być dla siebie najważniejszą osobą, później dopiero wszyscy inni, bo póki sama o siebie nie zadbasz, to um, nie masz energii dbania o innych, tak? Więc pamiętaj o tym, nie jest to w żaden sposób bycie samolubnym, dbanie o siebie i Wszechświat ci tutaj o tym przypomina. Czy jest to dbanie, jakby wejrzyj w głąb siebie właśnie, czego w tym momencie potrzebujesz. Może jesteś wyczerpana po pracy, czy jakichś przeżyciach fizycznych i potrzebujesz skupić się na swoim ciele, a może jesteś przemęczona psychicznie i potrzebujesz skupić się na psychice. To już ty wiesz najlepiej, w jaki to sposób, jakby jakie sfery twojego życia, właśnie twojej egzystencji jakby, jakie sfery najbardziej potrzebują tej opieki, ale zdecydowanie właśnie opieka, opieką musisz samą siebie otoczyć. Opieką i miłością, tak? Bo tutaj właśnie to serduszko, tak? Pokochaj siebie, zaopiekuj się sobą. Jest to właśnie, sugeruję tutaj to też czas głębokiego uzdrawiania, głębokich przemian na, na plus, tak? Właśnie poprzez to uzdrawianie. Może tak, dobrze. A teraz um, sprawdźmy jeszcze dla kontekstu koło. Koło tutaj z kolei może sugerować e, właśnie wzrastanie, jakby nowe, e, nowe okazje e, ku wzrostowi, ku, e, ku przeznaczeniu, e, które Cię czeka. E, I też zmiany na plus, błogosławieństwa, Może, mogą to być okazje ku samorozwojowi, mogą to być okazje finansowe też, tak? Um, ogólnie koło fortuny, tak? Czyli właśnie no, fortuny, tego szczęścia. Ale też pamiętać należy, że nie da się go kontrolować, tak? Czyli korzystajmy z tego, co nam daje wszechświat, też biorąc te, te trudniejsze aspekty jako lekcje, o czym zresztą chyba w poprzednim filmiku rozmawialiśmy, że właśnie ten wzrost nieraz musi być poprzez trudniejsze lekcje, i, ale póki tego, tego wzrostu dokonujemy w sobie, tak, wyciągamy tę naukę, to to nie idzie na marne, to, to, to cierpienie, tak. E, e, tak, e, i jeszcze tutaj mamy ostatnią u, trójka mieczy. Tutaj e, z kolei to chyba też ostatnio właśnie było, czyli też e, tutaj e, sugestia do, do uzdrawiania, do wychodzenia z tych e, trudnych sytuacji. Do tego, że nieważne jak w tym momencie, jeżeli w tym momencie cierpisz, to musisz właśnie, to trzeba patrzeć w to, w tą przyszłość, w tą jasność. Tutaj to rozerwane serce to jest też właśnie na przykład rozstanie, ale jednak jest ono tu zszywane, tak? Czyli właśnie jest to też okazja do uzdrowienia. Czyli jak to możemy zrozumieć w całości, jak ja to, jaki tutaj dostaję przekaz na ten temat. Wszechświat cię pociesza. Pociesza, że i, i prosi, żebyś się sobą zaopiekowała, bo tego właśnie potrzebujesz, tak? I właśnie spójrz, że tutaj już mamy to serce mm, zszyte, tak? Więc jeżeli gdzieś tutaj doświadczasz tego e, cierpienia, rozstania, to właśnie e, jakby czas już skończyć z tym cierpieniem, czas zadbać o siebie. Bo spójrz, e, że jest to koło, tak? To jest też właśnie to koło fortuny, tak? Nie sprzeciwisz się jemu, nie sprzeciwisz się temu, co się dzieje.
Nie, nie, nie da się, właśnie to jest też o czym chyba mówiłam zeszłym razem, że nie da, jeżeli, że nasze cierpienie bierze się z niezgadzania się z tym, co, co nam się przytrafia. Dziecko płacze, bo rodzice nie pozwalają mu zjeść cukierka, my płaczemy, bo tak, czyli nie zgadza się z tym, jest mu źle z tą sytuacją, która jest w tym momencie, nie zgadza się na rzeczywistość, wolałoby to dziecko, żeby rodzice mu dali tego cukierka, ale się nie da i stąd się bierze jego cierpienie, tak? Ale na tej samej zasadzie nasze cierpienie bierze się, jeżeli ktoś odchodzi, nie zgadzamy się na to, nie, nie chcemy zaakceptować rzeczywistości takiej, jaka ona jest, czyli że ktoś odszedł i jakkolwiek to górnolotnie wszystko brzmi, nie wiadomo, nie jest, nie jest to łatwe, tak? Ale właśnie jakby ważnym krokiem ku uzdrowieniu jest zrozumienie tego, że to działa w ten sposób, dostrzeżenie, ponieważ jeżeli dostrzeżemy właśnie tą zależność i dostrzeżemy, że w tym wszystkim może być jakaś nauka, tak? To naprawdę jakby, że, że nie jesteśmy w stanie tej sytuacji w danym momencie zmienić. Możemy, jedyne nad czym panujemy, to jest teraźniejszość, a w teraźniejszości możesz zdecydować się właśnie na zadbanie o siebie. To nigdy nie będzie zły pomysł. E, zawsze będzie świetny, bo możesz czy zadbać o po prostu swoje ciało, tak? E, możesz zadbać o duszę poprzez medytację, możesz spotkać się ze znajomymi, nawet obejrzeć film, tak? Cokolwiek um, działa na ciebie uzdrawiająco, właśnie tego, na tym się należy dzisiaj e, i w najbliższym czasie skupić. Do tego wpcha cię wszechświat, przypominając, że to koło wciąż się toczy. Ono wciąż się toczy. Jeżeli w tym momencie było to cierpienie, to teraz już idzie ku lepszemu, tak? Wespnij się wręcz na tym cierpieniu poprzez właśnie opiekowanie się sobą, tak? Wesprzyj się na tym, wespnij się na tym cierpieniu ku lepszemu, bo to szczęście tutaj już na ciebie czeka. I tak jak ty się sobą opiekujesz, tak samo wszechświat się tobą opiekuje. I to zresztą jest piękna afirmacja, którą ci bardzo polecam na rozpoczęcie dnia, czyli właśnie wszechświat się mną opiekuje, albo wszechświat ma moje najwyższe Dba o, d, d, właśnie dba o mnie, albo e, daje mi, wszechświat daje mi wszystko w odpowiednim czasie. Albo mm, właśnie um, jeszcze miałam taką jedną, e, daje mi e, wszystko e, się, e, wszechświat zapewnia, że wszystko e, pracuje dla mojego najwyższego dobra. E, I tak. A jeszcze sprawdźmy sobie, co nam jednorożce na ten temat powiedzą, a o takich afirmacjach i, i opiece wszechświata to myślę, że sobie jeszcze więcej innym razem porozmawiamy, albo właśnie też przygotuję dla Was, ponieważ pracuję nad stroną internetową, przygotuję wpis na blogu na ten temat, jeżeli będziecie chcieli. A teraz sprawdźmy, co jednorożce nam dodadzą w kontekście o Chrystus. Otwórz drzwi do Królestwa Niebieskiego. I to jest <laughs> chyba dosłownie ta sama karta. Nie, właśnie pamiętam, że niedawno też taką kartę wyciągnęliśmy. Um, czyli właśnie um, ten Chrystus, tak? E, Bóg, Wszechświat też Tobą się opiekuje, tylko otwórz dla Niego drzwi. E, a to otwarcie drzwi to w tym momencie jest właśnie zaopiekowanie się nad so- się sobą. Także e, mam nadzieję, że po poprzednim filmiku też e, już tą pracę, e, którą wtedy karty też sugerowały, e, bo to też jest praca, tak? Też właśnie zrezygnowanie nawet z tego, co nam się wydaje, że należy, a skupienie się na sobie też jest pracą. Także mam nadzieję, że już gdzieś te kroki podjęłaś. Tutaj wszechświat dalej cię pcha, zadbaj o siebie i ja razem z nim. Pamiętaj, że e, właśnie, że wszechświat się tobą opiekuje, dba o twoje najwyższe dobro i tutaj właśnie otwórz drzwi do Królestwa Niebieskiego, tak? Um, otwórz siebie na te łaski, które tutaj też chce, e, czekają na ciebie, tak? Na ten szczęśliwy traf, który w tym momencie czeka po tym cierpieniu. Tylko zadbaj o siebie. I z takim e, pięknym przesłaniem e, ciebie e, dzisiaj zostawiam i życzę powodzenia. E, I jeżeli podobają Ci się moje filmiki, to zasubskrybuj i do zobaczenia następnym razem.